Witam serdecznie w nowym filmiku na kanale The Crazy Pyro Team. W dzisiejszym materiale lecimy sobie z teścikiem zestawów y, fajerwerków od Pyroco z Słowacji oraz rzymiaczków również ze Słowacji, z Lidla. Y, takich w Polsce nie ma, były na Słowacji. No i zobaczymy, jak to wypada. Y, I y, co jeszcze będzie w tym filmiku? To też będzie taki filmik pogadankowy, bardziej vlog, nie tylko test. Ponieważ mam dzisiaj trzydziestego grudnia, to co się u mnie dzieje za oknem, to jest niesamowite. Tyle fajerwerków, tyle huków, no bez przerwy coś gdzieś się dzieje. No jest wyjątkowo dobrze, coś mi się wydaje, że mimo kryzysu, mimo wysokich cen i tak ludzie będą w Nowym Sączu Sylwestra świętować bardzo grubo. No i dobra, ten zestaw kosztował dwa euro dziewięćdziesiąt dziewięć eurocentów. Mam tutaj pięć produktów, mam tutaj bączki razy dwa. Mamy również rachotliwe balonki, czyli to jest chyba, nie wiem, kulki kracklingowe, coś w tym stylu. Mamy małe fontanny oraz mamy buchające kulki, czyli po prostu najprawdopodobniej są to diabełki. Co do zestawu, to neku mamy ogólnie czternaście gram. No i co, no za cztery, za trzy euro to wydaje mi się, że to jest całkiem spoko opcja dla młodszych osób, to już w ogóle. Myślę, że młodsze dzieci będą zachwycone tymi fajerwerkami, bo tu nie ma nic głośnego, nic jakiegoś agresywnego, pirotechnicznego, tylko same fajne pierdółki i dosyć bezpieczne. A co do rzymskich ogni, to były one pakowane w opakowania dziesięć sztuk, kosztowały pięć euro dziewięćdziesiąt dziewięć eurocentów. No i mają dwadzieścia strzałów. No i cóż, tyle o nich informacji mogę, mogę Wam przekazać. No bo tak to niczym się specjalnym nie wyróżniają. Zobaczymy, czy mają jakieś efekty dodatkowe, czy przynajmniej ładnie strzelają, jak daleko. No wiecie, jak to z rzymiaczkami. Pewnie nic specjalnego, ale niestety w Polsce brakuje takich zestawów rzymiaków marketowych, gdzie mamy większą ilość rzymiaków i po prostu jest, mają dużo strzałów, jest ich dużo za jakąś w miarę dobrą cenę, tylko na przykład w Polsce to są, wiecie, cztery rzymiaki albo dwa rzymiaki za dziesięć piętnaście złotych, gdzie to w ogóle się tak trochę nie opłaca, nie? No bo co tak naprawdę dwa rzymiaki, a tu dwadzieścia złotych uciekło. A tutaj tak naprawdę płacimy trzydzieści groszy, trzydzieści złotych, no ponad trzydzieści złotych, ale mamy przynajmniej dużo rzymiaków, nie? I dużą ilość strzałów, więc zobaczymy, jak te rzymiaczki wypadną. No i lecimy to testować. No i żeby nie było, zrobimy jeszcze szybki unboxing tych wszystkich rzeczy. Tutaj mamy ulotkę, znaczy ulotkę, no wiecie, poligrafię. Pod spodem jest fajny kartonik, na którym łatwo było wyciągnąć wszystko z woreczka. No i tak, pierwszy mamy wczele, wczele to chyba pszczółki po prostu. O to chodziło z tą nazwą. Yy, no ja nie umiem słowackiego za bardzo, <laughs> nie będę udawał, w sumie to nie za bardzo, tylko kompletnie go nie umiem. I to jest pięć takich małych bączków. Dalej mamy trzmielaki, czyli pewnie trzmiele, o to zapewne im chodziło. Tym razem są to trzy bączki. Pewnie większe, może będą miały cracking, może nie, zobaczymy na teście. Oj, i mi się rozerwało nieładnie. No ale trudno, jedną ręką trochę ciężko to robić mniej agresywnie. Aha, nie mogę wyciągnąć, no bo one są w ten sposób upakowane. Zobaczcie, ale to są takie zwykłe duże bączki. Dalej mamy y, baloniki.
Nie wiem, kto to wymyślał, żeby <laughs> nazywać taką rzecz balonikami, ale plus za poligrafię tego wszystkiego naprawdę to jest ładnie. Myślę, że też przykuwa wzrok dzieci w marketach i, i same opakowania im się bardzo by spodobały, ponieważ na każdym opakowaniu są takie wesołe minki, więc powiedziałbym, że to jest idealny zestaw dla dzieci na, na rozpoczęcie przygody z pirotechniką. Kracklingowe kulki z króciutkimi lądami. Yy, oczywiście diabełki, klasycznie to nawet nie będę wyciągał, nawet nie będziemy testować, no bo to nie ma większego sensu. No i fontanienki, proszę bardzo, trzy fontanny, czyli jest co odpalać, czerwona, niebieska i dwie niebieskie, więc tak to wygląda. No i dobra, lecimy z testowaniem. Dobra, jesteśmy na polu, zaczynamy testowanie od bączków. Bierzemy najpierw małego, później dużego i odpalamy. Weźmiemy to, zrobimy najpierw na betonie, u mnie pod domem, a resztę sobie odpalimy tradycyjnie, jak zwykle co roku na ogrodzie, w sadzie. Pyk, mały bączek. No, mały, ale dosyć zwariowany. Dobra, teraz zobaczymy, jak duży wypadnie. Pyk. No i w zasadzie był bardzo podobny do małego. Dosyć dużo dymu robią. Nic specjalnego z tymi bączkami. Liczyłem, że ten większy będzie miał crackling czy coś, ale odpalimy sobie jeszcze jednego. Gdzie ty masz ląd, koleżko? Tu masz ląd. I sobie go odrzucimy. Pyk. Pyk. Takie fajne, zwariowane bączki. Yy, no i co? No i zresztą lecimy do sadu. Tam będzie, myślę, że fajnie to testować. Yy, a całkiem sporo dymu robią tutaj. <laughs> Te bączki nie są słabe, tylko że no po prostu lipa, że nie mają żadnego dodatkowego efektu. Jesteśmy u mnie w sadzie. Lecimy z pozostałymi pierdółkami z tego zestawu. To nie, to nie jest pierdółka. Może teraz weźmiemy kulkę cracklingową. Proszę bardzo, zobaczymy, co ona nam ciekawego pokaże. Pyk, chodź tu kulko. Dawaj ląd. No, szczerze, jak na kulkę to trochę słabo. Wielu importerów ma lepsze te kulki cracklingowe. A zrobimy sobie eksperyment, bo wiem, że z niektórymi kulkami tak działa, że jak im się ściągnie tą górę, to jest łatwo zrobić, po prostu pyk i zostawimy sam dół, to to czasami potrafi tak fajnie do góry wystrzelić z tego. O, zresztą zobaczcie sami, jak to wygląda. W środku jest dosłownie tyle cracklingu, więc dlatego też nie jest to wybitnie dobre. Odpalimy to w ten sposób i może będzie fajniejsze.
No i było odrobinkę lepsze, ale i tak bez szału, więc kulki dosyć, dosyć średnie. Dobra, dalej weźmiemy sobie fontanny. Pyk, niebieska oraz yy, czerwona. No, szkoda, że te, te kulki cracklingowe takie bardziej generatory plastiku, bo nawet ani się, no wiecie o co chodzi, no po prostu efekt słaby, a plastiku trochę po tym zostaje, jak się takie poodpala trochę. No i lecimy z niebieską fontanną najpierw. O, tutaj bardzo fajnie. Niebieska fontanna była z efektem cracklingu, a zobaczymy, jaka będzie czerwona. Uuu. No, też liczyłem <laughs> na troszkę więcej z tych fontan, ale ta niebieska była na tyle głośna, że szczerze myślę, że parę osób mogłoby się tego przestraszyć. No i tyle z tego zestawiku możemy potestować. No powiem wam, wypadł przeciętnie. O, ktoś właśnie odpala wyrzutnię, tak jak mówiłem. A teraz zobaczymy, jak rzymski ogień. Liczę, że będzie trochę lepszy od tamtych pierdółek. No ale wiecie, za dziesięć złotych z groszami to, to może być, nie? Uuu. O, ten słabiej, ale mocno strzela. Dwa kolory. O, trafiłem w przewody. Kurde, jak to daleko strzela. Wow. Bez problemu na drugi koniec ogrodu leci. Czyli dobre dwadzieścia metrów. No, zadymę zrobiło niezłą, jak widać, wszędzie dym. Yy, także spoko. No, Rzymiaczek, szczerze spodziewałem się, że będzie gorszy. Bardzo ładnie strzelał, daleko. Mocno rozświetlał teren, bardzo fajne rzymiaki. Nie dziwię się, że kosztują te trzydzieści złotych, bo są bardzo dobrej jakości. Mega spoko sprawa. Teraz jak jest tak zimno, bo jest chyba minus dwa, to możemy sobie zagrzać rączki na takim rozgrzanym rzymiaczku. No i co? I żeby nie było nudno, odpalimy jeszcze parę rzeczy. Mam tutaj na przykład rakietkę. Rakietka typu piszcząca. Proszę bardzo. Czy ty wylecisz? Trudno, jak nie wyleci, to trudno. <laughs> Ale echo. No, efektów nie miała żadnych, ale przynajmniej fajnie popiszczała. Teraz mam jeszcze jakieś dwie petardy typu Explosive trzy. Jedna to zresztą jest chyba Explosive trójka. To jest coś dziwnego.
No, to nie wiadomo co było, ale było słabe. Teraz chyba Explosive trzy. Ała, nie pal mnie zapalaro. Pyk. I definitywnie to była Explosive trójka, bardzo fajna petarda. Dobra, i na finał tego strzelania mamy rakietę z zestawu od Komety. Nawet nie wiem co za rakietka, nie wiem jaki będzie miała efekt, ale żeby zrobić jakiś większy huk, proszę bardzo. Też coś musi być. W końcu jutro Sylwester. Idealna, nie za słaba, nie za mocna, żeby nikogo nie wkurzać. Efekt zrobiła. I co, na podsumowaniu mogę wam powiedzieć ciekawego. No, rzymiaki mi się spodobały. Dostają ode mnie siedem z plusem na dziesięć. Jak za tą cenę około trzydzieści złotych, mam jeszcze dziesięć sztuk, sztuk, dwadzieścia strzałów, bardzo spoko. A mały zestaw dostaje sześć z plusikiem na dziesięć. No dla mnie to nie było nic ciekawego, nic specjalnego, aczkolwiek myślę, że dla każdego młodszego dziecka, młodszej osoby taki zestaw będzie dziesięć na dziesięć, nie? E, także tak to wygląda, a za tamtą cenę to faktycznie dla dzieciaka warto kupić. Ja wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że wam się taki materiał spodobał. E, jeszcze popatrzę, czy ktoś czegoś nie odpala, chociaż już coraz później, więc wątpię. Najwyżej wam to nagram, jakby się coś działo ciekawego. No ja wam dziękuję za oglądanie, wszystkiego najlepszego w nowym roku, szalonego, wystrzałowego i bezpiecznego Sylwestra, bo pewnie wam to trzydziestego pierwszego grudnia wrzucę. No i co mogę więcej powiedzieć. Siema i do zobaczenia wkrótce w kolejnych materiałach.